W tej sytuacji, zmierzając kontynuować jazdę prosto przez skrzyżowanie, masz obowiązek zatrzymać się przed znakiem stop.
O właśnie, moi drodzy Państwo, bardzo Was proszę, zapamiętajmy, bo oczywiście pytać zawsze warto, i, ale zapamiętajcie hierarchię ważności znaków na drodze. Pierwszy, najważniejszy na tej drodze jest policjant, czyli osoba kierująca ruchem, czy... I do, wtedy, jeżeli obojętnie co jest na znakach, obojętnie co jest wyświetlane na sygnalizacji, musimy się stosować do poleceń policjanta. Jeżeli go nie ma, to w kolejności będziemy stosować się do sygnalizacji świetlnej. Jeżeli jej nie ma, to dopiero do znaków. Czyli tak naprawdę ten znak stopu obowiązywałby nas dokładnie wtedy, kiedy wyłączą nam sygnalizację.
Mhm.
Wyłączą nam sygnalizację, dopiero wtedy musielibyśmy się zatrzymać. Ale odwróćmy to, żebyście Państwo zrozumieli, jakie to jest ważne. Jedziecie, prowadzicie. Jedziecie, załóżmy, z prędkością dopuszczalną, troszeczkę zdjęliście nogę przed skrzyżowaniem, z tych czterdziestu siedmiu zwolniliście do czterdziestu. Jedziecie, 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 nie pamiętacie o tej hierarchii i nagle macie zielone światło i znak stopu. Skojarzyliście, no, że przecież stop, że hamujecie. Takie hamowanie będzie bardzo agresywne, będzie tak prawie że awaryjne, będzie... Co zrobi kierujący pojazdem za nami? Bardzo się zdziwi, więc sytuacja jest o tyle niebezpieczna, że nikt się takiej, takiego naszego zachowania no po prostu nie będzie spodziewał.
Mhm.
Także bardzo, bardzo Was proszę. Policjant, sygnalizacja, znaki ustalające pierwszeństwo, tak, pionowe i poziome, to jest jeden punkt, i ogólne zasady ruchu drogowego, w tym reguła prawej dłoni.
Mhm.
Tak rozpatrujemy, tak czytamy to, co się pojawia w odniesieniu do, do sygnałów na drodze.
Mhm. Dobrze.
Hm, dobrze.